Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie i moje cycki. I dzisiaj sobie porozmawiamy troszeczkę o podłożu dla agamy brodatej. Jak sami widzicie, siedzę sobie tutaj ze Smaugiem i dzisiaj chciałbym porozmawiać troszeczkę o podłożu dla jaszczurek. Stwierdziłem, że muszę kupić mu zupełnie nowe podłoże i zazwyczaj kupowałem drewienka bukowe. Takie odpowiednich wymiarów, tak żeby on ich nie zeżarł, chociaż on zazwyczaj i tak spożywa posiłki poza terrarium. Niemniej jednak stwierdziłem, że po prostu trzeba zainwestować w podłoże i przeglądając przez internet natknąłem się na stronę Lazy Dragon, a konkretnie na ich fanpage, gdzie jedna z osób, w sensie prowadzących ten fanpage, zasugerowała mi zakup e, zupełnie innego podłoża. Mowa tutaj o czymś takim, coś co się nazywa chipsi Ultra. Jest to podłoże z miękkiego drewna podobno, które formalnie jest dedykowane dla gryzoni, chomików i innych tego typu zwierząt. Niemniej jednak, jak się okazuje, całkiem dobrze się sprawdza przy hodowli gadów. Zarówno tych, które lubią wilgoć, jak i tych, które preferują raczej suche warunki, tak jak Smaug w tym wypadku, który siedzi i się wygrzewa dzisiaj od samego rana. Jak sami widzicie, być może z poziomu kamery, ja już wysypałem sporo tego chipsi do tego, do terrarium. W samym pudełku, w samym opakowaniu, przepraszam, znajduje się dziesięć litrów tego, co daje nam cztery przecinek trzy kilograma, także jest to dosyć dużo. Ja na taką powierzchnię, jak tutaj Smaug ma, zużyłem trzy czwarte tego i jeszcze mi zostało, to też mam zamiar tego użyć przy moich wężach. Ale do, do rzeczy, dlaczego te chipsi jest niby takim dobrym podłożem? Przede wszystkim dlatego, bo dobrze się trawi. Także jeżeli nasz pocieszny gad, który sobie tutaj mm, zje jakiegoś karaczana czy inną smakowitą szarańczę, zeżre troszeczkę tego granulatu razem z e, owadem, to też rzekomo, według tego co mówią na tej stronie, mu raczej się nie powinno dziać. Czytajcie, nie ma ryzyka zaczopowania. Sam granulat kosztuje najtaniej, jak go znalazłem, kosztuje około osiemnaście złotych. Ja kupiłem od razu trzy pak, który kosztował mnie pięćdziesiąt trzy złote i myślę, że to był całkiem przyjemny deal, jakby nie patrzył. Sam granulat wydaje się być bezpieczniejszy dla gadów, ponieważ w momencie zetknięcia się z wilgocią e, on się rozpada, co też postaram się za chwilkę wam zademonstrować. Nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że tak, ponieważ nie przeprowadzałem jeszcze tego eksperymentu przed chwilą.
Przed nagraniem tego filmiku, bo jak sami wiecie, większość moich filmów jest nagrywanych totalnie na, e, na pałę. Także podobno to wypada dużo, dużo bardziej naturalnie, tak?
I am the one and only.
Jakby tego było mało, sam granulat wydaje się wchłaniać wszystkie te nieczystości, które jaszczurka pozostawia, że tak powiem, po sobie. I troszeczkę przypomina to zbrylanie się jak w przypadku kota. Ja już dzisiaj gówno Smauga wyrzuciłem, także nie będę wam tego prezentował, ale faktycznie wydaje się, że to się, że tak powiem, łączy z tym i w efekcie łatwo potem taki, taki granulat po prostu wyrzucić. Jedną z takich dosyć istotnych rzeczy w przypadku hodowli gadów jest to, że te zwierzęta wydzielają specyficzny zapach w terrarium. Ja dzięki temu granulatowi mam generalnie dosyć przyjemny zapach z terrarium, także nie zatykam nosem za każdym razem, kiedy Smaug się zesra po prostu, a ja muszę to zbierać. Zazwyczaj używam do tego maski przeciwgazowej, teraz już tego robić nie muszę. Ponadto teraz przeprowadzimy wspomniany eksperyment, nasypiemy troszeczkę tego chipsi do e, miseczki tutaj, o. I zobaczymy, jak sam granulat zareaguje na kontakt z wodą. Także poczekajcie sekundkę, żeby nie było, nalewam. Resztę wypiję. Pamiętajcie, żeby pić dużo wody, zwłaszcza jak macie cukrzycę. Granulat ma taką oto strukturę. Sypiemy i zobaczymy, w jaki sposób zareaguje. Jak sami widzicie, sam granulat opada sobie na dno. Weźmiemy jedną z tych i jak widzicie, rozsypuje się pod palcami. Prawdopodobnie po dłuższym kontakcie z wodą, tak jak tutaj mamy w tym momencie, granulat jeszcze bardziej się rozpadnie. Zrobimy, zobaczymy na większym kawałku, ale tak, ewidentnie się rozpada pod palcami, także teoretycznie według tego, co reklamują, powinien być dobrze przyswajalny przez jaszczurkę, więc teoretycznie nie powinno się nic stać. Opinię, czy chcecie to stosować, zostawiam wam. Zdecyd- według mnie, przynajmniej przyglądając się temu, jest to zdecydowanie bezpieczniejszy preparat niż wspomniane drewienka bukowe i dużo bardziej estetyczny niż papier, którego zazwyczaj używałem. Przynajmniej przypomnę jeszcze, że Smaug przy ostatnim rozkładaniu papieru dostawał po prostu pierdolca. Nie wiem, czy to miało, czy to było zależne od tego, czy nie. No ale tak to się prezentuje. Także według mnie te chipsi to jest całkiem yy, przyjemna alternatywa dla popularnych drewienek bukowych czy torfu. Także z tego co wiem, jeszcze ten preparat nie pleśnieje za łatwo, także sprawdzi się też w wilgotnych terrariach. Jak na to zareagujecie? Wasza już decyzja. W każdym bądź razie ja mam tylko na celu dobro gadów. I żeby jeszcze było mało, to teraz wam pokażę, że ten granulat faktycznie się rozpuścił, zrobił się taki sypki bardzo.
Mnie to wystarczająco przekonuje. Mam nadzieję, że was też. Jeżeli, zwłaszcza jeżeli macie gady w swoim domu. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten krótki filmik wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Subskrybujcie, komentujcie, polecajcie. Udostępnijcie to wideo na Pornhubie, Xvideos, YouPornie, X N X X oraz innych tego typu serwisach. I pamiętajcie o jednej takiej rzeczy. Ja jestem Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie. Trzymajcie się i cześć. Hej, podobało wam się? To super, kliknij na ten czerwony guzik subskrybuj pod spodem i na ten dzwoneczek też, bo dzwoneczek daje wam możliwość śledzenia wszystkich moich filmów na bieżąco. Tutaj znajdziesz film, który prawdopodobnie przypasuje w twój gust, a tutaj znajdziesz y, mojego Facebooka, na którego możesz teraz wejść i dać lajka, bo lajki są w modzie i Facebook też jest w modzie. Ja jestem Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie. Trzymajcie się i cześć.